Zapraszamy na herbatkę zimową, bigos, chleb ze smalcem oraz bardzo pyszną i ciepłą zimową herbatkę.
Tłumy mieszkańców, mnóstwo świątecznych stoisk, pyszne jedzenie i wspólna zabawa, a to wszystko podczas pierwszego Strzałkowskiego Jarmarku Bożonarodzeniowego. Jarmark odbył się w powstałej w tym roku Strzałkowskiej Strefie Relaksu.
To właśnie powstanie Strzałkowskiej Strefy Relaksu spowodowało możliwość zorganizowania pierwszego jarmarku bożonarodzeniowego w Strzałkowie. Kiedy latem tłumnie mieszkańcy Strzałkowa, gminy Strzałkowo odwiedzały strefę relaksu, uczestniczyły w różnego rodzaju imprezach kulturalnych, koncertach. Wtedy rzeczywiście powstała pierwsza inspiracja, aby w okresie Świąt Bożego Narodzenia zaprosić mieszkańców, naszych gości do spotkania się tutaj w strefie. Jak się okazuje dzisiaj pomysł bardzo trafiony, bardzo dużo ludzi, którzy chętnie tutaj przybyli, mimo takich sobie warunków pogodowych, bo jest trochę chłodno, jest deszcz, ale cieszymy się.
Ogromnym zainteresowaniem cieszyły się stoiska ze świątecznymi ozdobami i potrawami. W jarmarku uczestniczyło ponad 30 wystawców.
Najfantastyczniejszym w tym wszystkim jest to, że aktywnie włączyły się tak naprawdę wszystkie stowarzyszenia działające na terenie naszej gminy, koła gospodyń wiejskich, organizacje pozarządowe, ale i prywatni przedsiębiorcy, którzy tutaj swoje produkty wystawiają, promują i sprzedają. A to, co nas wyróżnia spośród innych jarmarków, że wszystko, co tu dziś się pojawiło, jest nie tylko związane bezpośrednio ze świętami, ale przede wszystkim są to wyroby naturalne, jest to rękodzieło.
Wszystko jest naturalne, w całości do spożycia, barwniki są naturalne. Do tego są dodatkowe ozdoby, które są wykonane z drewna bądź z tworzyw sztucznych.
Starałyśmy się wnieść trochę ducha świąt do tej pierwszej takiej zorganizowanej u nas w gminie jarmarku bożonarodzeniowego. No i mogłyśmy w końcu pokazać własne talenty.
Przygotowaliśmy tu wiele atrakcji, między innymi ciasto, krokieciki, pajda chleba ze smalcem, no, z ogórkiem, trochę orzeszków, pierniczki, no takie świąteczne potrawy.
A bardzo ładny tak jest na kieliszku stroiczek ze sztucznego świerku, ręczna robota, wszystko przez KGW Izdebno. Zapraszamy do zakupów naszych produktów, które są niepowtarzalne. Nie ma drugiej takiej samej rzeczy. Nie traficie nawet pół kawałeczka takiego samego elementu, więc naprawdę niepowtarzalne. Zachęcamy. Ceny są takie.
Pierwszy strzałkowski jarmark pokazał też, jak ważna, szczególnie w okresie świątecznym, jest wspólnota i wzajemne wsparcie wobec potrzebujących. Dochód z prowadzonych zbiórek charytatywnych podczas jarmarku przekazano na rzecz chorych mieszkanek Strzałkowa i osób niepełnosprawnych z terenu gminy.
Upominki są zrobione Zespół Szkół Przedszkolnych w Strzałkowie, Zespół Szkół Przedszkolnych w Wólce, Świetlica Środowiskowa w Strzałkowie, Stowarzyszenie Kobiety Razem, Przedszkole Bajka, Przyjaciele Karoliny i Michalinki, ze względu na to, że to jest wszystko na rzecz charytatywny dla Karoliny ze Strzałkowa i Michalinki. Karolina jest po udarze, Michalinka ma zespół Reta, pomagamy jak możemy. Wszystko robimy dla nich.
Oferujemy tutaj stroiki, które robili mieszkańcy Domu Pomocy Społecznej, między innymi pan Marcin właśnie, i pyszne pierniczki.
Takie stroiki na przykład na stół wigilijny albo praktycznie na drzwi do domu na przykład, albo praktycznie co roku robię praktycznie takie rzeczy ze względu tego, że jestem dobrym człowiekiem dla ludzi i wspieram ich jak mogę, prawda? I bardzo się staram o to, na przykład kupuję ze swoich pieniędzy takie coś, a później praktycznie wracam się do ludzi, żeby to kupowali.
Działamy na rzecz mieszkańców Domu Pomocy Społecznej, ogólnie osób niepełnosprawnych z terenu powiatu i nie tylko, no i na rzecz społeczności lokalnej.
Były skrzaty ręcznie robione, mamy też obrusy, wyroby ze sklejki, latarenki, szopki. Również mamy smalec, śledziki, no różnego rodzaju wyroby, które są u nas w warsztacie wytwarzane. Będzie na pewno to przeznaczone na szczytny cel, ponieważ pracujemy z osobami niepełnosprawnymi i przeznaczymy te pieniążki na najbliższą wycieczkę.
Nic tak nie nastraja na święta jak świąteczna muzyka. Strzałkowską sceną na jarmarku zawładnęli lokalni artyści, zdolna młodzież i wspaniałe przedszkolaki.
Skacze bałwanek, skacze bałwanek, dwie śnieżne nóżki ma. I przytupuje, i podskakuje, obroty robi dwa.
Nad głową tyle gwiazd, widzisz anioła twarz i słyszysz muzykę nieba. Znowu oczy przecierasz, to nie sen.
To noc wielkich cudów pełna, z tak bliska oglądasz je i myślisz, dlaczego szczęście spotyka właśnie mnie.
Podczas jarmarku w Strzałkowie nie zabrakło emocji na widok Grincha, który, jak wiadomo, bardzo nie lubi świąt. Czy zatem będą święta w tym roku? Czas rozwiać te wątpliwości.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Oczywiście, że święta będą. O czym świadczy dzisiejsza frekwencja na jarmarku. Ale przepraszam was bardzo, ale ja jestem zarobiony, muszę uciekać.
Dlaczego ma nie być świąt? Święta muszą być, wszyscy na nie czekamy.
Oczywiście, że święta będą. Jak tylko zakończymy Strzałkowski Jarmark Bożonarodzeniowy, przystępujemy do organizacji swoich własnych świąt.
Strzałkowski Jarmark Bożonarodzeniowy cieszył się ogromną popularnością. To dowód na to, że dobre pomysły warto realizować.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować Tomkowi Gałanowi, mojemu zastępcy, bo to on koordynował od samego początku przygotowanie tego jarmarku i dzisiaj, tak jak widać, no, sprawdził się, jeśli chodzi o próbę organizacji takich rzeczy jak taka impreza, a więc cieszę się niezmiernie, że mieszkańcy bardzo otwarcie przyjęli zaproszenie, są dzisiaj tutaj i jak widzę w dobrych humorach, w dobrych nastrojach. To jest też dobra okazja, aby raz jeszcze wszystkim mieszkańcom gminy Strzałkowo, naszym gościom złożyć najserdeczniejsze życzenia świąteczne, dobrych rodzinnych spotkań, radości, tego wspólnego świętowania. Myślę, że również zdrowia, bo to jest takie dobro ponadczasowe, które jest nam wszystkim potrzebne. A u progu nowego roku tylko pięknych, radosnych dni w roku 2024 roku ze spełnieniem wszystkich marzeń włącznie.
Punktem kulminacyjnym jarmarku było uroczyste zapalenie choinki, którego dokonał wójt gminy Dariusz Grzywiński.
Kochani, i to jest ten wielki moment. My już zaczynamy odliczanie od 5. 5, 4, 3, 1. I mamy to, mili Państwo. Pozostaje nam życzyć radosnej zabawy, udanego wieczoru i wszystkiego tego, co najlepsze. A przed Państwem Orkiestra Dęta Gminy Strzałkowo.
To był pierwszy strzałkowski jarmark bożonarodzeniowy, ale na pewno nie ostatni. Jak zapowiadają organizatorzy, w przyszłym roku mieszkańcy gminy znów spotkają się, by wspólnie rozpocząć ten wyjątkowy, świąteczny czas. Wesołych świąt!